Świdnicki Lipiec 80 to jedno z najważniejszych wydarzeń historycznych w naszym mieście, połączone z 30. rocznicą powstania Radia Solidarność. To wydarzenie nie tylko na skalę Świdnika, ale Polski, a nawet Europy. W tym roku, jak nie trudno policzyć, przypada 33. rocznica wydarzeń. Data 8 lipca 1980 roku na pewno pozostanie w pamięci uczestników zdarzeń tamtych dni, ale powinna też pozostać w świadomości kolejnych pokoleń. Obchody rocznicowe rozpoczęły się już 5 lipca happeningiem w centrum miasta, a główne uroczystości zorganizowano w niedzielę 7 lipca. Odprawiona została msza święta w kościele pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Matki Kościoła. Następnie ruszył rajd rowerowy trasą od Dzwonu Wolności do Pomnika Wdzięczności oraz w Miejskim Centrum Kultury miały miejsce przemówienia, prezentacje oraz wystawa. Wszystko to zwieńczył okolicznościowy koncert. 8 lipca w poniedziałek pod pomnikiem NSZZ Solidarność na terenie WSK PZL Świdnik złożono wiązanki kwiatów. Relacja z wydarzeń bezpośrednio po dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego.